Cześć, Marko Ludziska, witam Was w kolejnym odcinku z gry Car Mechanic Simulator dwa tysiące piętnaście. I jak widzicie, przed nami dzisiaj stoi Bentley, który jest dostępny w grze od niedawna, od momentu, gdy wyszedł dodatek D L C Bentley. Ja oczywiście dostałem ten doda-, dodatek od firmy Playway, za co serdecznie dziękuję Kubie, jak i całej firmie. Co mamy w nim do zrobienia? Przejrzyj podwozie i wymień uszkodzone części, auto niepewnie się prowadzi oraz przemaluj w fabrycznym kolorze. E, cóż, szczerze powiedziawszy, y, odwiedziłem już nim, mm, ścieżkę diagnostyczną. E, przejdziemy się jeszcze po torze testowym. O, nawet się da, to spoko, bo już myślałem, że silnik nie odpala. Ale w sumie nie ma tam problemu z silnikiem, więc musi działać. E, więc przejdziemy się Bentleyem, zobaczymy, co mu dolega oprócz tego, co jest wskazane wedle ścieżki diagnostycznej. Ogólnie małe info dla Was. Wiem, że jest zupełnie inna jakość mikro. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze, e, dodałem, nie obrabiam zewnętrznie, że tak powiem, tego audio w Audacity, tylko teraz obrabiam to audio w tym programie Reaper, którym odszumiam. Kolejna sprawa, mikrofon znajduje się w zupełnie innym miejscu. Mikrofon znajduje się aktualnie na, stoi-, na statywie, że tak powiem, który jest zrobiony z lampki z Ikei, tej najtańszej, takiej, którą kiedyś Ziemniak pokazywał na swoich nagraniach. Ogólnie przebudowałem całe swoje stanowisko komputerowe. E, możecie też również słyszeć, jak świnki hałasują po lewej stronie pijąc, ale niestety na to nic wam nie poradzę. O kurna, ale jebnięcie. Powiem wam, że fajny ten Bentley. Ten odcinek jest bardziej taki też bardzo testowy, bo dopiero po nim się dowiem, jak tak naprawdę wygląda nagrany odcinek z nowymi ustawieniami. Jak wam coś się nie będzie podobać lub podobać, po prostu napiszcie to w komentarzach, a ja postaram się wziąć to pod uwagę następnym razem. Z jakiegoś powodu nie leci muzyka. Pytanie z jakiego? Dobra, zaraz wam puszczę muzykę. Ale musicie poczekać, aż się wczyta Car Mechanic. Ale zauważyłem, że jakiś czas temu był update, zaraz po tym jakoś chyba z, razem z D L C Bentley, czy może jakoś trochę wcześniej. I strasznie długo mi się wczytuje teraz Car Mechanic. No właśnie, muzyka. Otwórz. No. Niech leci sobie muzyczka. E, mu- Czekajcie.
No właśnie, już się bałem, że drugi raz mi się odpala Car Mechanic. Sprężyna, no dużo rzeczy do z roboty. Ok, to się nagrywa, to się nagrywa. Dobra, zobaczmy, co tu mamy dane, a co jeszcze nie. Tu jak widzicie jeszcze mam kilka rzeczy e, w podwoziu nie pokazanych. Auto niepewnie się prowadzi. No i dobra, to co, lewy podnośnik rozbieramy. Pokażę wam silnik w ogóle, jak wygląda. Silnik, jak widzicie, no bestia, po prostu bestia. Naprawdę jest to coś wow. Dwa razy turbo. No po prostu kosmos, tyle powiem. Tu mamy DeLoreana, którego tam zacząłem trochę rozbierać i naprawiać, ale to przy okazji. Hmm. Dobra. Ściągamy koła i rozbieramy całe podwozie. Sprawdzimy, co nam tutaj dolega. Jest to pierwszy filmik wrzucony po tej mojej przerwie takiej, która była spowodowana zmianą systemu i również między innymi trochę zmianą stanowiska. Sporo się pozmieniało, co do jakości, no to mówię, nie wiem jak to będzie ze względu, że teraz nie renderuję tych odcinków, tylko po prostu nagrywam i wrzucam, ponieważ uznałem, że chwilowo... Czekajcie, czy znowu mi się... Czemu mi się nie puszcza cała playlista? Dobra, teraz powinna być gitara. Nie wiem, o co chodzi. Mm. Tak, przebudowałem stanowisko, zmieniłem system, co prawda muszę go zmienić po raz kolejny, ale to nic. Jak mus to mus, jak to się mawia. A muszę zmienić z tego powodu, że musiał być jakiś błąd podczas instalacji systemu. Nie działa mi Net Framework, co niestety przeszkadza choćby w zainstalowaniu wielu aplikacji, a czasami po prostu w ich odpaleniu, jak na przykład Euro Truck Multi, po prostu Truckers M P. Więc no niestety, jak się domyślacie, no ciężko, że tak powiem, mieć własną spedycję bez posiadania Euro Trucka na multi. Także to trzeba koniecznie, muszę to ogarnąć. Postaram się zrobić to na dniach.
Nie hałasować, nie tu świniaki. Dobra, rozbieramy dalej zawieszonko. Tu widzę mała tuleja jest do wymiany. Rozkręcamy wahacz, tulejka wypadł. Coś tu widzę. O, ramię wahacza. Tu kolejna tuleja gumowa do wymiany. I z tej strony byłoby to wszystko. I to nam... Dobra. Tu pompa chyba w DeLoreanie jest do wymiany, tak mi się coś kojarzy. Dajcie znać, jak, że tak powiem, nowe audio i wszystko, jak to słychać. Mówię, pomijając to, że będziecie słyszeć na pewno świnki morskie, które stoją praktycznie na wysokości mikrofonu, więc możecie słyszeć bezproblemowo, że tak powiem. E, mam nadzieję, że nie będzie wam to zbytnio przeszkadzało, bo no powiem wam szczerze, że kurde, chwilowo innego wyjścia tutaj, żeby inaczej to rozwiązać, no nie mam. Więc chwilowo musi być tak, jak jest. E, wiadomo, mogę postarać się bardziej jakoś tam, nie wiem, o odszumianie czy coś, ale to też nie będzie takie łatwe. Więc liczę, że wam to nie będzie zbytnio przeszkadzać i damy radę tak w ten sposób prowadzić te nagrania. Czy mamy wszystkie części? Mamy. Teraz tak, naprawimy co możemy, resztę trzeba będzie kupić oczywiście. Ajajaj, popsułem. Ale to popsułem do, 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 do yeah. Popsułem do DeLoreana. Także spoko, to później piasta. Nie wiem jeszcze jak jest z... A, kupimy na zapas. Nie wiem jak jest z klikaniem klawiatury, myszki, ale to myślę, że z czasem się, z czasem się dowiem. Dobra, nowe łożysko. Już w sumie to nie było nowe, ale nie potrzebujemy aż tak nowego. dziewięćdziesiąt cztery procent w zupełności wystarczy. No i co dupa blada. Nie wiem, jeszcze muszę ogarnąć tą muzykę. Ogólnie e, muzykę dzięki Patrykowi ogarnąłem, podesłał mi kilka kanałów na YouTubie, z których mogę bez problemu korzystać z muzyki e, i nikt się do praw autorskich o nią nie przywali. Także od teraz moje odcinki będą gdzieś tam urozmaicone muzyką. Nie, nie każde, bo C S czy coś innego na pewno nie, ale gry takie właśnie jak o Car Mechanic Simulator, gdzie jednak no czasami myślę, że fajnie tutaj jak będzie właśnie jakaś tam muzyczka sobie leciała w tle. Powiem tak, nie zaszkodzi, a może pomóc.
Dobra, jeszcze tutaj mała tulejka. Wahacz. O, jeszcze jejku tam przecież sprężyna. Podstawka. No, czyli sprężynę tylną trzeba kupić i ogranicznik górny amortyzatora. To już widać. Oj, nie, nie, nie. Ramię wahacza tylnego typ B. Ramię wahacza tylnego typ B. Nie wiem, czy coś jeszcze, ale to zaraz się okaże. Tulejki mam, bo kupiłem ostatnio na zapas. Ramię wahacza tylnego górne też trzeba. Widzę tulejka do wymiany kolejna. Od razu wymiana. Dobra, podstawka sprężyny. Sprężynę trzeba będzie kupić zapewne. No właśnie, sprężynę i ogranicznik. Sprężyna tylna i ogranicznik amortyzatora, amortyzatora tylnego. Jest późna godzina niedzielna. Jestem troszkę zmęczony. Smutny po porażce Virtusów w finale z Astralis, którzy przegrali jeden do dwóch. Nie powiem, mecz był pełen emocji, ale niestety boli ta porażka, bo mogło to być zwycięstwo w całym majorze. Chociaż jak najbardziej Virtusi pokazali się z mocnej strony, że potrafią naprawdę dobrze zagrać. Dolne ramię wahacza dwa razy. Dolne ramię wahacza. A jak dobrze wiemy, są dni lepsze, są dni gorsze. Wiadomo, było pewnie dużo drobnych błędów. Ja nie jestem specjalistą od analizy C S a, więc nie zamierzam się aż tak bardzo wypowiadać. Jak dla mnie na przykład to, co zawiodło najbardziej, wyczekiwanie do samego końca. Moim zdaniem za długo czekali w wielu rundach i w momencie, gdy pamiętam akcję jedną na trainie, gdzie chcieli lecieć do bombsite B, przepraszam, chcieli drabinką zejść na bombsite A, na bombsite otwarty i w tym momencie któryś z zawodników Astralis spod jednego zabił, Taza bodajże zabił na drabince, jak Taz zeskoczył i został Neo z bombą i bomb, no wycofał się, tak, tylko że już nie miał czasu. Nie miał czasu na zrotowanie na inny B S i myślę, że to pogrzebało sporo rund. Z tego, co tak obserwowałem, oglądałem ten mecz, to moim zdaniem właśnie to było najgorsze, co robili, to wyczekiwanie do samego końca rundy.
To też tak niedosłownie, bo może nie wszyscy z was grają w C S A, więc nie ten. Mam na myśli, na, mam, mam na myśli po prostu, że zostawiali sobie pół minuty, z, runda trwa tam minuta pięćdziesiąt pięć, jak dobrze pamiętam. E, zostawili sobie pół minuty i wchodzili na raz. I w momencie, gdy coś się nie udało, czy Astralis zagrał jakimś molotowem, wstrzymywało nas na dziesięć piętnaście sekund. I wiecie, zostało nam dziesięć sekund na wejście na B S, zaplantowanie i pilnowanie później, tak? No to dobra, pilnowanie już później, no to spoko, ale no te dziesięć piętnaście sekund to jest stanowczo za krótko. Znaczy, wiadomo, da się, ja nie mówię, że nie. E, czekajcie, sprężyna trzeba. Ja nie mówię, że nie, ale jednak czasami ciężko jest wejść i nagle ogarnąć wszystko, wiecie, w tak krótkim czasie. Także moim zdaniem to był przede wszystkim największy błąd, przez który przegraliśmy. I dobra, zaraz się wiecie co zdenerwuję, bo znowu muzyka przestała grać. Dobra, nie wiem. Najwyżej będziecie mieli kilka razy tą samą piosenkę czy coś. Bo mówię, nie wiem, o co chodzi. Dobra. E, ramię wahacza tylnego typ B i tuleja gumowa. Wyłącznik stabilizatora. Tulejka widzę tutaj już, dobra. A ile on... Aha, on musi być dziewięćdziesiąt cztery, ja założyłem tulejkę, która ma dziewięćdziesiąt trzy. G G W P. Mm. Dobra, nakupione kilka tulejek. No i dobra, zostało to i zostało to. Na drugą stronę musimy przejść, bo to będzie z tej strony. A no właśnie. Łącznika nie założyliśmy, ale lipa. To żem popsuł teraz. A tutaj co? Nie z tej strony. Nie zamontowałem, czy co? No tak, ma osiemdziesiąt siedem, potrzebne jest... Na szkoda gadać. Czekajcie, jak to się nazywa? Ramię wahacza tylnego typ B. Tylnego. Ramię wahacza tylnego typ B. Ok.
To tym razem wszystko. Nałóż nowy lakier. M, lakiernia. Kolor fabryczny oczywiście, tak jak sobie klient życzy. Wróć do garażu. Tak on się prezentuje w środku, ale wiecie co? Przejdziemy się nim jeszcze na drag strip. Zobaczymy, jakie osiągi, że tak powiem, jakie osiągi ma na jedną czwartą mili. I na kilometr chyba tam, jak dobrze pamiętam. No ogólnie tak odnośnie innych też filmów. E, na pewno teraz na filmach będziecie częściej słyszeć pewnie jakiś hałas, jakieś szmery, nie szmery. Ale to mówię, jest to spowodowane tym, że no trochę swoje cały pokój w sumie przemeblowałem. E, kolejna sprawa, świnki, klatka świnek jest na wysokości mikrofonu, więc jak najbardziej mikrofon będzie zbierał pewnie ich hałas, czy co tam akurat będą robić. Mm, ja ten mikrofon też mam bliżej siebie, więc możecie też słyszeć czasami jakieś, nie wiem, jak będę ziewał czy coś. Mm, ale cóż, jak dobrze wiecie... A, yy, zapomniałem, że tu nie ma ten automatu. Dobra, będę musiał jeszcze raz, bo... No, ale jak dobrze wiecie, ja to robię wszystko z czystej przyjemności, więc yy, musicie mi to wybaczyć. Zresztą, jak dobrze wiecie, nikogo nie zmuszam i każdy może tu oglądać dobrowolnie, a nie z przymusu, więc wiecie. Oczywiście, jak najbardziej, jeśli macie jakąś propozycję, co mogę zmienić, poprawić, polepszyć, albo co jest, nie wiem, super, to napiszcie mi to. Jak najbardziej. Ale chcę, żebyście pamiętali, że ja robię to z czystej pasji, przyjemności i też, wiecie, ciężko mi czasami to wszystko ogarnąć. Zrezygnowałem ogólnie teraz w ogóle z renderowania. Odcinki po prostu nagrywam O B S-em i wrzucam zaraz po nagraniu. Także wiem, że to może troszkę też stracić gdzieś tam na jakości, ale no niestety stwierdziłem, że skoro mogę, mogę się oprzeć bez, bez renderowania, bez obrabiania tych filmów, to czemu by tak po prostu nie zrobić, tak?
osiem biegów to ma. Chciałem sprawdzić, ile to biegów ma właśnie. No dobra, przejechaliśmy się, myślę, że spoko. Nie wiem też jak z jakością nagrania, bo jak wiecie, no tak jak zresztą mówiłem, robiłem formata. Wszystkie ustawienia też musiałem na nowo zrobić, także z tym też może być problem, ale mam nadzieję, że jakiś tam bardzo słabej jakości nie będzie. Oczywiście będę starał się to wszystko poprawić, naprawić, ustawić, ale to wiecie, na to potrzebuję czasu i zresztą przede wszystkim potrzebuję waszych komentarzy, żebyście mi napisali, co jest nie tak. Ja oczywiście sam postaram się też obejrzeć te pierwsze filmy, które będę nagrywał w jakiś tam nowy sposób, żeby porównać to i sprawdzić, ale przede wszystkim potrzebuję waszych komentarzy, waszej opinii, także w tym momencie odcinek dobiega końca. Samochód naprawiony, przetestowany, wszystko działa, e, więc prosiłbym was o oczywiście ocenę filmu, tak jak to mówiłem, zostawiając komentarz, łapkę w górę, bądź w dół oczywiście, jeśli wam się filmik nie, przepraszam, nie podobał. Do tego zostawcie suba i kliknijcie magiczny dzwoneczek przy subskrypcji, aby być na bieżąco z moimi filmami. Ja w tym momencie oddaję tego Bentleya, kończę zlecenie, otrzymałem za niego prawie siedem tysięcy i chwilowo, o, mamy kolejnego Bentleya. To ja sobie go już przyjmę i myślę, że zrobimy tego Bentleya w następnym odcinku. Ja jeszcze z ciekawości tylko teraz zobaczę, jak on wygląda, jak silnik wygląda w tym starym Bentleyu. Pokaż, co masz. O, żeż ty, też ładnie. Tu już widzę troszkę będzie. Silnik, wydech, pompa wody. Zawieszenie wygląda na razie, na pierwszy rzut oka spoko. Pompa paliwa już widzę. Hamulce, no tak, coś tutaj widzę, jakieś zaciski, już coś są. No dobra, spoko. Silnik nie ma mocy, wydaje dziwne dźwięki, olej, filtry, rozrząd, problem z hamulcami i głośny wydech. Także ludzie, to będzie... A jeszcze zobaczymy, jak w środku wygląda. O kurde, on ma... To jest Anglik. Ma z prawej strony kierownicę. Łocie, panie. Hmm. Automat. Spoko. No, także e, to jest materiał na następny odcinek. Może coś jeszcze zobaczymy. E, tamtego DeLoreana sobie w międzyczasie skończę. E, a tymczasem żegnam się z wami, dziękuję za oglądanie i jeszcze raz powtarzam, podobało się, zostaw łapkę, komentarz, subskry-, subskrypcję, zostań najdłużej, zajrzyj do opisu, bo tam na pewno znajdziesz przydatne i ciekawe informacje. To by było na tyle, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, na razie, no i do usłyszenia w następnych odcinkach, pa pa!